Kolejny dzień w tym zasranym mieście. Od trzydziestu lat próbuję tu na coś zarobić i nic! Nie wierzę, w jakim gównie się znalazłem. Czas do pracy. Wezmę se łopatę i pochodnie. Nie wiem, co mnie skłoniło do tej pracy. Ona jest straszna. Gdy wyjdę z tej czarnej dziury, idę na urlop. Co to ma być? Gdzie ja jestem? O, co to jest? Czemu tu spada? Boże, weź mnie stąd! Ja tak nie chcę! Jedyna droga ucieczki stąd to chyba ten tunel. Skąd tu się wzięła ta roślina? Trzeba to zbadać. Co to znowu ma być? Gdzie ten tunel? Stracę tu swoje zmysły. Onewa. To jeden z tych zgubnych bogów. Nie wierzę w te bójdy. Skrzynia w takim miejscu! Będę bogaty!
Co to za hałas? Bo ścinać drzew sobie nie wolno. Ech, później to sprawdzę.
A! Mój ogródek! A! Co to ma być? Onewo moja! Ogłaszam przed tobą, że zemszczę się na tym, który to zrobił. Zemsta! Zemsta! To będzie dobra ofiara dla ciebie.
Co tu się dzieje do Onewy? Chcę wszystko wiedzieć.
Proszę stąd odejść, w kopalni wybuchł gaz, niech pan odejdzie.
Nie wierzę! Ja tu wrócę! Co ten głupi pajac wie o pilnowaniu? Hm. Gdzieś po las. Pewnie na dziewoje. Hm, hm, hm. Halo! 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 Jest tu kto? O mój Boże, człowieku, coś ci się stało?
Onewa, ratuj mnie!
Nic ci nie jest?
Ratuj! Ratuj mnie!
Co tu się stało?
Onewa, uciekajmy!
Człowieku, odpowiedz mi, próbuję ci pomóc!
Onewa, Onewa, ratuj mnie!
Hej! Słyszysz mnie? Uspokój się!
Ratuj!
ONEWA nie istnieje!
Ratuj mnie!
Co wy tu robicie? Własna matka was nie kocha, żeby być w takim miejscu?
A ciebie, kurwa, nie kojarzysz tu przylazł. Trzeba go wynieść na zewnątrz.
Nie możemy go stąd wynieść. Ma krwotok wewnętrzny.
Co ty w ogóle gadasz? Trochę krwi nikomu nie zaszkodziło.
Czemu on się w ogóle nie odzywa? Zrobiłeś mu coś?
Przestań zadawać głupie pytania. Może przez ciebie był ten wybuch?
To zrobiła ONEWA.
Odezwał się. I co powiedziałeś? ONEWA? Skąd ty znasz to słowo?
Słyszeliście to? Jakby woda płynęła.
Faktycznie, co to może być?
Co? Skąd tu woda? Skąd tu woda? Trzymajcie się czegoś! Trzymajcie!
A, ratunku! Nie umiem pływać!